Mieczysław Bruszewski, Pudel, czternasty szósty dwudziesty trzeci.
Ze wspomnień Mieczysława Druździela, pseudonim Marek. Jednym z obiektów wówczas przystosowanym do potrzeb działalności konspiracyjnej była kamienica Fukierów, znajdująca się przy rynku Starego Miasta dwadzieścia siedem i stykająca się z nią posesja przy ulicy Piwnej czterdzieści cztery. Między tymi dwiema kamienicami umiejscowiony był dziedziniec z arkadowymi gankami. Kamienicę Fukierów nikt wówczas nie zamieszkiwał. Wolne były również rozległe piwnice.
Tu była ściana, proszę pana, od wejścia. To była zamurowana, a z tej strony drugiej zrobił nam murarz, nie murarz, takie klapy, cegły były obsadzone na, na, na żelazo, ale nie było widać, jak się zamknęło, to tak jakby cegły były.
Poniedziałek trzeciego maja czterdziestego trzeciego roku był dla mnie dniem pamiętnym nie tylko dlatego, że rozpocząłem pracę podziemną w nowym miejscu i innym otoczeniu, ale także ze względu na szczególne wydarzenie. Od rana przenosiłem części maszyn z dziedzińca pod dach i w przedpokojach fukierowskich czyściłem je, przygotowując do montażu. Tuż za zamkniętą bramą od strony rynku Starego Miasta zainstalowana była tak zwana szczekaczka, czyli megafon, przez który w określonych godzinach podawane były komunikaty wojenne i wydarzenia polityczne, a także ogłaszano nazwiska osób rozstrzelanych w publicznych egzekucjach. Tego dnia audycja rozpoczęła się nietypowo. Zamiast marszów niemieckich z megafonów popłynęły dźwięki polskiego marsza generalskiego, a na zakończenie odegrano polski hymn narodowy. Siedząc w przedsionku doskonale słyszałem początek tej audycji megafonowej, ale już w czasie jej trwania wraz z kolegami wyszliśmy na rynek. Obserwowałem słuchających. Niemal każdy ze wzruszenia miał łzy w oczach. Ludzie ściskali się wzajemnie, ogarnęła ich euforia.
Ze Zbyszkiem się zmieniali. Albo on był, albo ja byłem. Ja odbiłem, albo on odbijał, bo te, te, na tym linotypie sporo tego szło, pewnie tych odbitek. I później, proszę pana, to się pakowało. <clears throat> Butelki, ja bym, bo dozorca był, Stasiek był, to Stasiek, ale było tak, że albo ja jeździłem, albo Zbyszek jeździł i się roz tego rozrzucał, bo ciągle w inne miejsca, nie, nie, nie w jednym miejscu, tylko w innych w tych miejscach. Popakowane, rozpakowało się tam, różne, maskowało się tam w tym, w tej, w tej rikszy.
Marcin zajrzał przez uchylone metalowe drzwi do wnętrza wydzielonej piwnicy, mówiąc, że to właśnie pomieszczenie przeznaczone jest na drukarnię podziemną. W tym samym pokoju, z którego wyszliśmy, poznałem dalszych kolegów. Byli to dwaj młodzi chłopcy, chyba po osiemnaście lat, Pudel i Józio oraz starszy wiekiem kolega po fachu, Wiktor. Piątkę współtowarzyszy uzupełniał Stanisław, jedyny stały mieszkaniec tych posiadłości, pełniący obowiązki również dozorcy. Dla wyrównania poziomu wiedzy wojskowej trzej nowicjusze musieli przestudiować w przyspieszonym tempie instrukcje, przepisy i niektóre regulaminy wojskowe, aby zdobyć odpowiednią podbudowę do dalszego szkolenia.
Chorążówka była, podchorążówka. Chodził wykładowca, przed, to byli podoficerowie przedwojenni. To się nikt nie ujawniał.
Już w czerwcu czterdziestego trzeciego roku przy podejmowaniu pełnej produkcji domagaliśmy się od inżyniera wyposażenia nas w broń, bo każdy zdawał sobie sprawę, że zdecydował się na krańcowość, wóz albo przewóz. Pośrednich zachowań nikt z nas nie zamierzał wybierać. Dostaliśmy wówczas trzy pistolety i tyleż granatów. Było to niemieckie parabellum i dwa pistolety belgijskie F N wraz z amunicją. Mnie udało się zdobyć polski karabinek typu Mauser wraz z amunicją. Początkowo służył także młodym kolegom jako model i pomoc naukowa, a w dniu wybuchu Powstania Warszawskiego jako broń, za którą chwycił Pudel, kierując ją przeciw Niemcom w ruinach Zamku Królewskiego.
Powstanie się zaczęło, to myśmy byli w drukarni, panie, słyszało strzały i myśmy wyszli, przyłączyliśmy się tam do kogoś, ale później jakoś pokombinowaliśmy, nie pamiętam dokładnie, do tego naszego oddziału żeśmy się tam dostali.
Jak to było?
Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, nie padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.
Na sali mieścik tam się do kogoś przyszło i stamtąd to już jaka na wolę i to już byłem w oddziale, już ten oddział się tam zorganizował. Deszcz padał, to pamiętam, zmoczył, panie, miałem takie ładne oficerki, to musiałem wyrzucić. To, to stamtąd, proszę pana, później był cmentarz, obok cmentarza to była szkoła, taka duża sala, proszę pana. I jak już wszyscy odeszli, to ja zostałem tam jeden. Wyszedłem tam z, z tej szkoły, kawałek poszedłem i patrzę na te ostrzał mam, na, na, wie pan, pociski padają koło mnie na, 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 na ten. Padłem na ziemię, zacząłem się czołgać i zacząłem obserwować. Niemiec usadowił się na, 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 na płycie tej, postawił na, na, na murku karabin i strzelał tam. I to, to za, za te szapy się za tego za, za, zachowałem, za tej szapy. Słyszałem, jak tak się do tego, do tego zabudowania drewnianego dochodziło jakiegoś studenta, bo tam mowa była, to studentka, tam jakaś dziewczyna płakała, ten, który Niemcy, Niemiec, który strzelał z tego karabinu maszynowego, zabił go tam, proszę pana. To jak, jak, jak za, przy, przy tych sungach, które już osłonę miałem, panie, popatrzyłem i zobaczyłem, że i, i tego, trafiłem, bo wystrzeliłem Mosina takiego ruskiego miałem, bo przestał śpiewać, to znaczy, że, że, że tego. To już ja już swobodnie wróciłem się na ty i stamtąd poszedłem do tego, do, do, do oddziału. To dwa, dwa razy żeśmy byli, bo byliśmy tu, tu, w Starym Mieście, z tego miasta poszliśmy na, na Starówkę, to mieliśmy ak akurat przed, na, na placu zamkowym, proszę pana. Stała ta ankietka taka, i te, też Goliat to był, nie, to też butelkami spaliliśmy tego Goliata, proszę pana. Ale na, na otwartym polu to myśmy nie mogli, musieliśmy się chować, nie na, na tym murku, powiedzmy, trochę naciskali, strzelali, tośmy się pochowali za budynki, proszę pana, i trochę się cofnęliśmy. Także
Powiśle, Wola i Mokotów, ulica każda, każdy dom. Gdy zacznie pierwszy strzał, bądź gotów, jak w ręku oka złoty grom. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, nie padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.
myśmy mieli tylko oficera przedwojennego, później to był Olek był i Bosman był, oni byli dwaj najstarsi i oni byli dowódcami. To, a ja byłem bardzo blisko nich, to znaczy, ja byłem dużo młodszy od nich, oni byli stari, ale tak jak, jak kompanii żeśmy byli, proszę pana. I to taka przerwa była, ja wiem, dwadzieścia trzydzieści metrów i tam gruz leżał, a po drugiej stronie, tam od tego klasztoru, było ułożone deski, między tymi deskami był otwór taki do tego, żeby że można było wyjść. I, i ja to usłyszałem, jak poszliśmy na kwaterę, to ja mówię do Olka, do, słuchaj, taki, taka i taka, tam są Niemcy, te cisze na tym na głosy. I poszliśmy z, w trójkę z nim i rzeczywiście wysłuchaliśmy, że tam są Niemcy, wrzuciliśmy tam po granacie, każdy rzucił granaty. I po, po tym pierwszym to był jęk, a później to się wszystko uciszyło. To to nie, oni wyszkoleni byli, oni nie szli tak na hura, panie. Nim oni by tam przyszli do tego włazu, to my pięć razy by ostrzeliwali ten, ten właz Ale poszliśmy tam i przeszliśmy do Śródmieścia. To tak dotąd wody było, może tam miejscami trochę więcej. I na Wareckiej wyszli, żeśmy wyszli już osiem czy dziewięć godzin.
Długo się szło? Jeszcze we wtorek, pierwszego sierpnia czterdziestego czwartego roku, czekając na jakieś rozkazy czy zalecenia z góry, co mamy czynić w przypadku rozpoczęcia walk, wykonywaliśmy codzienne obowiązki. Do końca dnia pracy nie otrzymaliśmy żadnych wiadomości. Kiedy rozgorzały walki, każdy z nas postąpił tak, jak mu dyktowało poczucie obowiązku. Zbyszek, Pudel i ja wzięliśmy naszą broń i amunicję, którą mieliśmy w drukarni i tak wyposażeni zgłosiliśmy się na kwaterę oddziału Narodowej Organizacji Wojskowej przy ulicy Długiej. W szeregach batalionu Gustaw braliśmy udział w walkach na Woli, Starym Mieście i w Śródmieściu. Ja najwcześniej musiałem opuścić szeregi walczących z bronią w ręku. Już piątego sierpnia zostałem ranny na cmentarzu ewangelickim. Zbyszek poległ w drugiej połowie sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w obronie Starego Miasta. Pudel najdłużej z nas walczył. Został ranny we wrześniu na terenie Śródmieścia.
Wyszedłem z, z, z mieszkania, tam Niemców nie było nikogo, artyleryjski pocisk, proszę pana. To dostałem tu w łokieć i tu i, i, i ten, no, na palce i duży palec tylko został mi u nogi. I to tamto już klops był, już po chłopie było, już było po walce i po wszystkim. Do, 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 do stacji kolejowej, jest stacja kolejowa, na podłodze nam wywieźli. I tam był lekarz, tylko nie było czym leczyć, panie. Jedyne leczenie to był papier toaletowy, panie.
Jaskółko naszych snów nad Wisłą, nie jeden u twych stóp już zgasł. Lecz choćby wszystkim zginąć przyszło, nie cofnie się ni jeden z nas. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.
Ja się nie, nie przyznałem tam do, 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 do tego, do, że tam U B nie wiedziało. Ja, ja byłem ranny, ja, ja na, na okopach, byłem na okopach, dostałem. I taka, taka wersja do przetrwania była, nie, ja się nie przyznałem. Mhm. Oni mieli różne fazy, tak. Były, były takie okresy, że biły, ale były takie, że nie. Myślę, że tam ktoś nad tym śledztwem czuwał i instruował. Tu, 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 tu zrób tak, a tu zrób tak, tym, tego tu wymacaj. A katowali, mam wrażenie, że tam chyba um, uwierzyli w to, że ja tam na okopach byłem, że ja nie byłem w oddziale. Było tak, że jedenastu w celi było, to dziesięciu na podłodze, a, a jedna się zmieniał na progu, jeden z tych, tych więźniów. To się jakieś tam rozładowali, to do tego, do, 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 i, i poluzowało się już.
Poległym chwała, wolność żywym, niech płynie w niebo dumny śpiew. Wierzymy, że nasz sprawiedliwy odpłaci za przelaną krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wolną gniew.